Witam, witam po raz drugi dnia dzisiejszego. Yy, zapomniałem, że z Sebastianem się umówiłem. Siedzę sobie, siedzę, ktoś do drzwi dzwoni, bo pracowałem akurat, byłem w, w sensie rano o jedenastej z nim yy, pisałem, mówię, żeby, żeby wpadał do mnie o piętnastej i siedzę sobie, pracuję, ktoś do drzwi mówię, dzwoni, mówię, kurde, kto mi przeszkadza? Patrzę na ten Sebastian, mówię, kurwa, zapomniałem, że przecież cię zaprosiłem. I byliśmy se, yy, byliśmy se zjeść i, i fajnie, i fajnie. Jutro Seba wraca do domku. Yy, dobra, dzisiaj miałem tutaj likować różne rzeczy, ale chyba się przestraszyli szympansa i chcą iść na ugodę. Chcą iść, tak mi się wydaje, że chcą iść na ugodę, bo chcą porozmawiać, więc może, może odzyskamy chociaż pieniądze. W sensie może wszyscy odzyskają pieniądze, więc na razie, na razie nic, nic nie likuję. Yy, prawnicy też mi powiedzieli, żeby na razie nic nie mówić, bo jak prześlą pieniądze, to, to wtedy, wtedy opowiem. <laughs> Nie no, nie będę na razie nic mówił, nie? Ale podziałała ta storka, <laughs> podziałała ta storka. Likuj kura, właśnie przez to tu wszedłem. Aj tam, wszedłeś po to, żeby mnie zobaczyć, moją piękną twarz, a nie po to, żeby słyszeć yy, afery. Ach, z tym filmikiem z dużej wygranej yy, rano pokazywałem. Jurkujesz to chujara? O, kurwa! Aż nie ma ziewania. Red Bull. Kurwa, wiecie co, ciężko mnie to pokazać, gdyż... Czy ja to mogę ściągnąć w ogóle stąd? Bo pokazywałem tak, ale nie chcę tutaj likować. Patrz. Zobacz. <clears throat> Wiesz, nawet coś pięknego? Widziałem. Spiny po tysiąc, nie? Spiny po tysiąc sobie zagrali. Bez dźwięku jest. Ale muzyczkę puszczę. Co jest? A, bo to ja pauzuję to. Twoje? Nie. Taka laseczka z chłopakiem. Wpłacili sobie wczoraj tysiąc pięćset złotych. Zrobili spiny po sto złotych. Wygrali czterdzieści pięć tysięcy. Mieli czterdzieści pięć tysięcy i do zera spiny po tysiąc. I zobacz. Rano był stream? Był. Popierdolone. Na jakim kasynie? No. Wszystko zrobione. Kurwa, to raz pięć milionów euro chłopowi dała, tutaj teraz pół miliona złotych. Masakra. <clears throat> A wyobraź sobie Max Wina na takiej stawce. Kurwa, ile to jest? To jest milion dwieście tysięcy? Wypłacili to? Tak, już powoli wypłacają. Popierdolone, co? Popierdolone. Dobra, zakręcimy, zakręcimy co nieco. Co nieco zakręcimy. Sweet Bonanza na bonus.
Montana! sto tysięcy papiera. To jest kurwa, ja ci daję kurwa u- ugodę. Ugodę.
<laughs> Taka ugoda.
Dobra, pospinuję tutaj. Jeden bonus i potem możemy na kółko, dobra? Bo chcę... Tniemy drzewa? Kurwa, jakby drzewo pociął. Popo na streamie mówił, że Wyspa ma prywatny wallet i nie można zobaczyć jego wy wypłat. A czy Popo to jest osoba wiarygodna, która w ogóle cokolwiek wie o kryptowalutach? Ja, pokaż mi jakikolwiek, kurwa, y, wallet prywatny. Pokaż mi transakcję na blockchainie Ethereum, po którym Wysocki wypłacał. Gdzie, kurwa, masz, masz prywatny wallet? Jakie prywatne, prywatny wallet na blockchainie? Co, co, co on pierdoli? Takie coś nie istnieje. Jaki, kurwa, prywatny wallet? <laughs> To jest kurwa, no nie da się tego obronić. Nie, <laughs> nie da się tego obronić. Popo to ma gorzej od nas. Nie no, on broni Wysockiego, no bo Popo też jest w tej, będzie w tej agencji, co, co Budyń yy, to ogarnia, więc no to też, yy, wiesz, no zwiastuje na jego deale, bo ja, on chyba tam będzie chciał robić kasyno, no to on ma indywidualny, prywatny, sam Satoshi Nakamoto mu założył, ale nawet Satoshi, nawet wallet, pry, wallet Satoshiego jest przecież yy, publiczny. Nie ma czegoś takiego prywatny wallet, nie istnieje. Dobra, kręcę. Big stawka. Bardziej czemu cię wchodzi Wysocki oraz fake balance, ciągle o tym gadasz, nie jest dla ciebie problemem to, że jest swoim idiotą i tylko, że fake. A ja mam w dupie ki, kim on jest, ja go nie znam nawet. Ale chodzi mi o to, że po prostu widziałem tego streama, na którym tłumaczył, że gra za, pie- za prawdziwe pieniądze i jak, jakim to on nie musiałby być aktorem, żeby udawać takie prawdziwe emocje, no to, no to udowodniłem, no to mnie po prostu wkurza i że okłamuje. Ja nie mam problemu, że ktoś gra za fake pieniądze i o tym mówi, ale jak ktoś okłamuje i, i jeszcze i nie, nie to, że widzisz, ale, ale i kolegów, no to ten. Poza tym, yy, tak jak wszyscy mówią, dupa mnie boli, że nie wziął udziału w turnieju. <laughs> Co robię, że twoje manifestacje się spełniły, może, jeśli można spytać? Nie wiem, jak na przykład, no mówię coś po prostu. Mówię do wszystkich inny, innych ludzi, że coś już, już jest zrobione, albo żartuję sobie z czegoś, że coś jest zrobione i potem to się dzieje. Na przykład mówię, aleś napierdolę w weekend, aleś napierdolę, nie? No i manifestuję się i potem jestem cały weekend. Nie, ale ogólnie tak z rzeczami, które, nie wiem, że na przykład rok temu jakoś, ponad rok temu, mówiłem, że będę miał sto milionów na koncie. Nawet na, nawet jest to nagrane u Franka na streamie, jak płynęliśmy statkiem do, z Estonii do, nie, z Helsinek do Estonii, do Tallina i mówiłem wtedy, że, że będę miał kiedyś, że, że jeszcze nie mam sto milionów na koncie, ale kiedyś będę miał. Jeszcze nie mam, ale kiedyś, dlaczego nie? Dlaczego nie? Więc no. I wszyscy wtedy się śmiali. Będę miał kiedyś miliard. Będę miał kiedyś miliard. Zawsze się śmieją. To jest tak, najpierw się z siebie śmieją, potem... Nie, jak to było, kurwa? Najpierw się z siebie śmieją, potem zazdroszczą, potem z tobą walczą. Nie, jak to jest? Coś takiego było. Ale ja o sobie mówię, a ja o sobie. Potem też się z siebie śmieją. <laughs> Potem też się śmieją, dokładnie. Ze sto milionów do miliarda bliżej niż myślisz? No, wystarczy iks dziesięć wrzucić, nie? jedno zero dodać. Co kombinujesz osiemnastego września? Urodziny! Urodziny mam osiemnastego września, trzydzieste pierwsze. trzy jeden. I, za, I robię imprezę dla karłów, w willi tutaj. Robię taką imprezę, wiesz, przenoszę całego, całą tą kompa i tak dalej, kamerę, światła, mikrofon i robię melinę. I robię melinę z karłami, z transami. Mnie kurwa nie zaprosiłeś? No czy nikogo, na razie Sebastiana zaprosiłem, bo przyjdzie do mnie. No jesteś zaproszony, Frenzy, zapraszam przecież. O! Elegancko.
Eee, widziałem tą walkę Szpilkę versus pies Mini Mike. Znaczy, kurwa, walkę Mini Mike'a z psem. Szczerze, kupiłbym pay-per-view dla czegoś takiego. Albo nie wiem, na przykład jakiś borsuk z Mini Mike'em. O, chyba będzie. Nie, nie będzie. Walkę borsuka z Mini Mike'em do obstawienia. All in na borsuka. Czekaj, ile waży borsuk? dwanaście kilogramów. A ile waży karzeł? Od dwudziestu trzech do sześćdziesięciu ośmiu. I i tak by borsuk wygrał. No to jest tak samo, jakby na mnie skoczył borsuk pięćdziesięciokilowy, nie? Na chuja bym nie dał rady mu. Dwa borsuki versus... <laughs> O, dwa borsuki versus karzeł. Jak ten, jak w Gladiatorze. Kurwa, jest w jakimś kraju legalne walki ludzi z, z, ze zwierzętami? Animal M M A. Robię to. Dobra. Jak będę miał już wystarczająco pieniędzy, to kupię sobie wyspę, założę własne państwo i zakładam walki walki zwierząt przeciwko ludziom. Zapisz w notatniku. Ja go będę pamiętał akurat. tysiąc złotych za pay-per-view, nie? Widzowie, tam by było tylko ograniczone i by trzeba było helikopterami przylatywać. W Afryce albo może gdzieś w Ameryce Południowej. No nie? I na przykład jakieś, wiesz, dwadzieścia karów, karów versus kangur, yy, nie wiem, jakiś strongman versus aligator, mm, jakieś tam pojebane takie. Słoń na przykład i trzech Japończyków z kataną. Kurwa, nie, raczej słoń by wygrał, nie? Ale jakieś takie ostre miecze. Co tam jeszcze można dać? Showdown milionerów, no. Pudzian versus Karp. Ile byś płacił za walki? No by mia-, mieli procent z pay-per-view. To i tak by dobrze zrobili. sto, sto ludzi versus jeden goryl? O, albo takie. Albo Mike Tyson, Tyson versus goryl. Mike Tyson i tak jest pewnie... Zresztą nie, może już się odbił, ale jest spłukany, on by wziął taką walkę. A jak słoniowi kurwa zapłacisz? Może być problem z wypłatą. No nie, no bo to by było, wiesz, na początku byśmy brali po prostu jakieś z nieznanych hodowli, a potem byśmy mieli swoje hodowle zwierząt i byśmy po prostu y, płacili tą wypłatę dla osoby, która tego słonia wychowała, nie? Byśmy mieli od razu cały, uciąć cały ten łańcuch dostaw, od razu zakładamy na drugiej wyspie obok y, swoje zoo z, całe, z całe, ze wszystkimi tymi zwierzętami, żeby, żeby mieć całą dostawę zwierząt, nie? Kurwa, dojebany pomysł. trzydzieści kurczaków versus karzeł. <laughs> I wiesz, na przykład, dobra, Lekinga spinuję dalej. Dobra, zobaczymy, jak to będzie dawało, nie? Spróbujemy, spróbujemy. Kręć po trzysta? No właśnie będę kręcić po trzysta. Mam, mam spoko budżet tutaj na kręcenie. Renifer. Miś polarny! Miś polarny! Miś polarny versus miś grizzly! Znaczy niedźwiedź polarny, miś polarny. Predykcja? A, sorry. Kurwa. Dobra, leć predykcja. Jak mam założoną swojej grafiki się jakoś zmienić? Może się następny. Mm-mm. O! Sam brąz. Rucham karlicę. Dla sportu, dla fabuły. Tisa znowu. A, są ich wyłaj na mita. Da, mogę poprosić jeszcze o kody, to to wam dadzą. No mit. osiemnaście koła, a i tak. Kabel złoty deszczyk może tam być? Może być. Może być.
To na czym w końcu Szymciu może? Ale co? Nie rozumiem. A na czym w końcu? Nie wiem. Czekam na oferty innych, które mi powiedzą, yy, co oni oferują, no nie? Ostatni już. Myślę, każdy mi wziąć z Empik? Nie. <clears throat> Nie do końca, na pewno nie do końca. Chyba że do końca. Dobra, chuj, rozjebie te, te saldo. Jak jest network? Nie mam pojęcia. Jeszcze jedna? Kurwa, nawet garnka nie da. Dobra, do końca to już marnuję. Kurwa, miałem tu sto dwadzieścia k do wypłacenia. sto dwadzieścia pięć. No łączcie, łączcie się, łączcie się. Kurwa, czemu to jest tak słabo? Okej, jeden. trzynaście. Największy nie można większego. Kurwa, mini. Dobra, nawet oddało. Tu, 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 tu. O, zajebista muzyka. Reakcja na nową piosenkę Brokis? A już jest? Czy kiedy ma być? Nie słuchałem tej piosenki. Brokis. siedem godzin temu. Jest to? Puk, puk.
Kto to zrobił? Ona chce uprawiać seks ze mną, a udaje niedostępną. Myślała, że jest pierwszą, jest następną, a ja chciałem tylko pukać ją jak dzieciom. Puk, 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 puk.
Pukać jak zięciu.
Puk, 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 puk. Puk, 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 puk. Puk, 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 puk.
Każda nas znamy to brokis. Podrobione chainy i pierścionki. Porobione dupy chcą już podbić. Ich zazdrosne chłopaki chcą nas pobić. Mała, jestem online, dawaj wbijaj na stream. Mamy nowy dom, w pomieszczeniu cały team. Na razie w Warszawie, kiedyś w Miami Beach.
Ej, ten Pirlo nawet dobrze daje.
W portfelu dalej zero, ale dla niej to nic, to nic, to nic.
Dobry ma głos ten Pirlak, no nie?
To nic, to nic. To nic, to nic.
Drop z Miera już był.
To nic, to nic. Zary mam nową koszulę i wypożyczoną furę.
Co, oni w celi siedzą?
Ona chce uprawiać seks ze mną, a udaje niedostępną. Myślała, że jest
Oni sami tekst pisali. Disco Carl, Deichmann, Pirlo, Slowest, to trochę im pomogli.
pierwszą, jest następną, a ja chciałem tylko pukać ją jak dzieciom.
No jak dzięciu.
Puk, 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 puk. Puk, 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 puk.
Wolisz słuchanie tego?
Puk, puk.
Ja wolałem Next Day, ale to też jest spoko.
Spierdala mi oko na jej dupę. Niby mam wadę, dla niej jest super. Jest jedna, widzę dwie, to mi pasuje. Mam przekute ucho, ona ma sudek. Puszczam oczko, walę tekstem, gaszę peta butem. Już mam oko klipi seksem, wszystko z niej zdejmuję. Nawet u siebie jestem gościem, jestem kurwa królem. Dwa tygodnie niezmieniana pościel, widziała pięć dupek. Mała jestem big boy, jestem kurwa kawał chłopa, a nie jakąś pizdą. Zabiorę cię do domu, brak siana na hotel Hilton. Same dojebane dziewczyny mamy na TikTok.
Kurwa, nie wiem, nie działa mi ten duel.
Zary mam nową koszulę
Coś zjebałem w tym duelu.
i wypożyczoną furę.
Czekaj, może tutaj po prostu zmienię sobie.
Ona chce uprawiać seks ze mną, a udaje niedostępną.
Ze mną.
Myślała, że jest pierwszą, jest następną, a ja chciałem tylko pukać ją jak dzieciom.
Nie, no spoko. Spoko. To jest git. Yy... Trochę beat mi tam nie pasuje. Najgorsze zrobili te, te, ten beat. No właśnie ten beat mi nie pasuje. Tekst jakby już inaczej, ale ten beat mi trochę nie pasuje. E, tak to spoczko. Dobra, gram tego slutera. A, dobra, mogę w sumie napisać, powiedzieć. <clears throat> To czekam. Dobra, uwaga! Zwiększyłem zarobki do trzystu tysięcy złotych za miesiąc. Oczywiście to jest pula, y, którą dzielimy na wszystkich y, kliperów. Jak chcesz zacząć zarabiać dobry hajs na klipowaniu, to wchodzisz na stronę kwit za klip kropka p l, rejestrujesz się i tam wstawiasz klipy. Płacimy co tydzień, wszyscy dostają wypłaty. Zapraszam serdecznie. A tu coś da? Da. Dobra, leci giveaway na radę. Zapraszam. Wykrzyknik Discord, kanał Stream Giveaways. Leci giveaway na D. O, le co tu się dzieje? A, slash. Leci giveaway yy, na pięćset pyliny. Trzeba być kodu, trzeba mieć w ciągu ostatnich pięciu, dziesięciu, trzydziestu dni. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Mhm. I pod ciebie też się liczy? Nie, musisz mieć... Kurwa, jakby tutaj dobry symbol. Patrz. dwa tysiące sto z gównianym symbolem. Jakby był lepszy symbol. Wiesz, jak to by zapłaciło? Już pokazuję, ile mam środków na kodzie, tylko muszę się kurwa zalogować. A ja zmieniałem hasło dwa razy, ale chyba na złe. Nie wiem, coś mi się, coś źle zmieniłem hasło. Dobra, idę do tego nowego haksu. Dobra, co to jest? Four shots to freedom, bad blood. No dobra, zobaczmy. Po siedemset tego pierwszego. Oh no. Oh no.
dwadzieścia iks. A ile to kosztowało? Tak? A co tam można jeszcze wygrać? Tylko upgrade do super bonusu, tylko gamblujesz tutaj? No dobra. Aha, i pięć iks. Dobra, wypierdalam z tego. Zajebiste. To najwięcej zarobi z klipów? Chyba Principolo. Ale nie jestem pewien, bo dawno nie sprawdzałem, kto tam najwięcej zarabia. A, to tak jak Duel Down. A jak tutaj to zdobyć? Jedna czacha. Ta czacha leci w ogóle, czy o co tu chodzi? A free spina. Ale jak to czacha? Kiedy ta czacha leci? To jest czacha? Nie. A, teraz jedna czacha. Okej, okay, czy to jest z Wilda? Ja rozumiem. Mogę trzy polecieć? Babka musi zbijać? Mogą trzy polecieć chyba, no nie? Jeszcze ze cztery razy go zagram. A jeden chłop zarobi? Nie pamiętam, naprawdę. No chyba po dziesięć tysięcy nawet zarobił. Przyjdzie, przyjdzie wam. Sprawdźcie spam na tym, na e-mailu. Na pewno wam przyjdzie potwierdzenie. trzysta siedemdziesiąt. Tu jest jakiś pięć scatter bonus? Nie wiem. Może być ukryty jakiś. O, może dwie dało? Okej, dwie dało? Okej. Dobra, to ja wyłączam te turbo. Znaczy turbo włączam. Ładnie. Predykcja jest no wager. A, no i klasycznie tak jak na Duel Down. O. Jasne. Fajny slocik, bardzo mi się podoba. Nie wiem, kurwa, <laughs> czy, nie wiem na co teraz iść. O, ale Faraon dawno nie było. Ile wagera? Jeszcze siedem tysięcy dwieście. Kurwa, no lata mi tu jakaś mucha, jakaś ćma. A masz botów najebane? No i co z tym zrobię? Reportowałem to do Kika, aż mi się znudziło pisać codziennie. Jak nie mogą tego ogarnąć, to co mam zrobić? O nie. Nie, nie gadaj nawet, nie gadaj nawet. Ja pierdolę! Ale win! trzynaście kafli! Kurwa, ale comeback! I to się nazywa comeback! To się nazywa comeback! To się nazywa comeback. Dziękuję bardzo. Teraz idę, kurwa, Land of the Free kupić. Należy się Land of the Free. Kurwa. Z trzysta dolarów. Już miałem trzysta euro, nie? Z trzysta euro na, trzynaście, na czternaście k. Świętowanie na kibelku. Ja już nie pamiętam, kiedy ostatnio mi kibel oddał.
Ja pierdolę. Jak ostatnio dziewięć razy pod rząd. Wczoraj tak samo. Nic. Ja pierdolę, ja nie wiem, o co chodzi z tym kiblem. Jeszcze raz muszę kupić. Już będzie obrót. A nie, zrobię tak, będę miał dziesięć ka do wypłacenia. Ja nie wiem, o co chodzi z tym kiblem. Dobra, dziesięć ka do wypłaty. Uuuu, i giveawayek jeszcze jeden na... Giveawayek jest na pięćset prynny. Dobra, idę, panowie. Widzimy się jutro. Widzimy się jutro. Yy, widzimy się o godzinie... O godzinie... Może zapiszę sobie od razu, o której godzinie. Nie wiem o której. zero szósty o godzinie osiemnastej, ale może być też poranny. Mam, chyba jutro będzie poranny. Kim jest Monika? Ma dziewczyna. Wydaje mi się, że jutro będzie poranny. Rano wstajesz. No pewnie wstanę rano, bo pójdę niedługo spać. dwudziesta druga coś, tam dwudziesta trzecia. No jak chcecie zarabiać pieniążki za klipowanie, to wykrzyknik hajs. Wszystko tam macie. Dobra, pa pa panowie. Do jutra.